Po intensywnych opadach deszczu ulica Wiśniowieckiego jest zalewana przez wodę. Wraz z panią radną Krystyną Witkowską wizytowałem odcinek pomiędzy ulicą Krokowskiego a ulicą Traugutta. Problem jest rzeczywiście poważny. Mieszkańcy nie mogą przejść do swojej posesji suchą stopą. Podobny problem mają mieszkańcy Grodzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej, którzy nie mogą dostać się do przystanku autobusowego. Zrobimy wszystko, żeby zlikwidować te niedogodności. Planowane jest wykonanie odwodnienia na odcinku około stu metrów. Powstają kolejne metry chodnika przy ulicy Barskiej. Na odcinku w kierunku granic miasta budujemy ponad dwustumetrowy odcinek chodnika na bardzo niebezpiecznym odcinku tej ulicy. Dzięki zaangażowaniu radnego Krzysztofa Ziai poprawia się bezpieczeństwo mieszkańców tej części miasta. Radna Krystyna Witkowska wskazała mi ważne problemy mieszkańców osiedla Gorzków. Chodzi o zniszczone chodniki i parkingi przy ulicy Stramki. Dziękuję pani radnej za aktywność. Bierzemy się do pracy. Na najbliższej sesji Rady Miasta Nowego Sącza radni będą udzielać mi absolutorium. Szanowni mieszkańcy, dziękuję za wasze wsparcie i mam nadzieję, że spełniam wasze oczekiwania. Wasza opinia jest dla mnie najcenniejsza. Rusza kolejna edycja Bezpiecznych Wakacji. Podczas konferencji prasowej w Pałacu Młodzieży przybliżyłem szczegóły tegorocznej edycji. Jak zwykle na dzieci i młodzież z Nowego Sącza czeka moc atrakcji. Szczegóły na plakatach i na stronie internetowej miasta i Pałacu Młodzieży.
Szanowni Państwo, takie rzeczy tylko w Nowym Sączu. Prawdziwy wąż Eskulapa. Jest ich dwieście trzysta osobników w całym kraju. Ktoś musiał przywieźć go do Nowego Sącza. Nie róbmy takich rzeczy. Zostanie wypuszczony w naturalnym środowisku w Bieszczadach.
Wąż Eskulapa został znaleziony w centrum Nowego Sącza. Nowy Sącz nie jest miejscem, gdzie występują węże Eskulapa. Ten gatunek został, ten osobnik został prawdopodobnie, właściwie na pewno schwytany przez kogoś w Bieszczadach, bo tam jest jedyna znana populacja Eskulapa w Polsce. Liczy dwieście trzysta sztuk, przywieziony do Nowego Sącza z Doliny Sanu i wypuszczony. Straż Miejska go przechwyciła, herpetolodzy, weterynarze zbadali. Jest to samica około trzechletnia, trzyletnia, w doskonałej kondycji, wczoraj jadła. Jako gatunek ściśle chroniony został przez nas zgłoszony zgodnie z procedurami do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. Konsultujemy przyszłość węża z Instytutem Ochrony Przyrody P A N i z tego, co tutaj dochodzą jakieś, prawda, pierwsze słowa, wąż musi wrócić do, tym bardziej to jest samica, do innych eskulapów, czyli wrócić do Doliny Sanu w najbliższych dniach. Jest w doskonałej naprawdę kondycji. Ja ją tak troszeczkę trzymam, bo jest to wąż niejadowity, ale zdenerwowany gryzie. Dusiciel żywi się drobnymi kręgowcami, ptakami, świetnie wspina się po drzewach. Ten osobnik jest niewielki, najbardziej wyrośnięte sztuki dosięgają do dwóch metrów długości.
Po obostrzeniach związanych z pandemią koronawirusa w końcu miałem okazję, by spotkać się z seniorami. Na płycie sądeckiego rynku odbył się happening dla seniorów Dziś stawiamy na kapelusz. Celem spotkania była integracja seniorów poprzez wspólne zajęcia, a także rozpropagowanie działalności Centrum Sądeckiego Seniora. Dziękuję za zastrzyk energii. W Pałacu Młodzieży spotkałem się z laureatami trzech konkursów plastycznych i nagrodziłem ich za talent, wyobraźnię i efekty pracy. Nagrodzeni zostali uczestnicy konkursów Moja bajka, mój świat, Jan Paweł drugi w oczach dziecka i konkursu kaligraficznego. Gratuluję zwycięzcom. Jestem pod wrażeniem talentu najmłodszych sądeczan. Wraz z prezesem Grodzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej, panem Jarosławem Iwańcem, wizytowaliśmy tereny przy bulwarze Rysiów. Trzeba nadać blask temu miejscu. Kontynuacja ścieżki rowerowej, plac zabaw, miejsce do rekreacji. Następny wspólny projekt Grodzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej i miasta Nowy Sącz przed nami. W trosce o miasto i mieszkańców. We wtorek spotkałem się w szkole podstawowej numer osiemnaście z mieszkańcami osiedla Barskie. Rozmawialiśmy o inwestycjach na osiedlu, a szczególnie o kompleksowym remoncie ulicy Broniewskiego. Dziękuję za rozmowę i wszystkie uwagi. Takie bezpośrednie spotkania to najlepsza forma kontaktu z mieszkańcami.
Firma Royal partnerem karty Nowosądeczanina. Jest to duża, stabilna sądecka firma z branży osłon okiennych. Naprawdę duże korzyści dla posiadaczy karty Nowosądeczanina wynikające ze współpracy miasta z firmą Royal przy ulicy Tarnowskiej trzydzieści dwa. Dziękuję prezesom za włączenie się do programu partnerskiego. Posiadacze karty Nowosądeczanina otrzymają dwadzieścia procent zniżki na wybrane produkty. NetSystem to kolejna nowosądecka firma, która dołącza do programu karty Nowosądeczanina. dwanaście procent rabatu dla posiadaczy karty Nowosądeczanina na usługi i zakup sprzętu. NetSystem to firma specjalizująca się w monitoringu i systemach alarmowych. Zapraszamy na Racławicką cztery. Drodzy tatusiowie, dzisiaj nasze święto. Mojemu tacie, ale także wszystkim tatom na świecie życzę wszystkiego najlepszego, żeby humory dopisywały i zdróweczko służyło.